No jedźmy, <clears throat> bo Michał będzie miał do mnie pretensje.
A ma?
Wiesz, ostatnio się trochę posprzeczaliśmy. Może to było z mojej winy. Michał jest moim dobrym przyjacielem. Ja zawsze mogę na niego liczyć. Nie chcę go denerwować.
To dlatego nie czekałaś na mnie w galerii, tylko wyszłaś?
No trochę tak. Michał nie ma do ciebie zaufania. Wiesz, nasze sprawy są trochę skomplikowane, więc on sam nie może się w tym połapać.
A ja myślę, że on zwyczajnie jest zazdrosny.
Nie, chyba nie.
Ja jestem tego pewien. On cię kocha, Ewa, ale ja mu ciebie nie oddam. I nikomu innemu.
Oczywiście, serdecznie zapraszam.
Dalsze plany? Pewnie będziemy chcieli pokazać te zbiory w innych miastach. Tak. Do widzenia.
Cześć.
Chce pan coś kupić?
A mówią, że kawa jest taka niezdrowa. Sam rano jak nie walnę dwóch filiżanek, chodzę jak nieprzytomny. Tylko że ja więcej słodzę.
Proszę pana, jeżeli pan nic nie kupuje, to proszę opuścić galerię. Jestem zajęty.
To straszne. To straszne, jak ludzie są dzisiaj zapracowani. Dokąd ten świat zmierza?
Proszę to zostawić!
Spokojnie. Patrzę tylko, co to za drewno. Tak jak myślałem. Lipowe. Masz dwa patyki?
Jakie patyki? A. Niech pan posłucha. My nie potrzebujemy żadnej ochrony. Nie mamy tutaj takich rzeczy, które chcieliby złodzieje. A poza tym nasze zarobki nie są aż tak wielkie, żeby stać nas było na wynajęcie jakiejkolwiek ochrony, więc myślę, że nas przeceniacie.
Jasne. Zaraz. To tylko Lalik, mój przyjaciel. Myślę, że powinniście się zapoznać. Lalo, chodź tutaj. Lalik, pan. No cały Lalik. No. Nie ma facet wyczucia. Ma za to parę innych zalet. Sam się pan zresztą przekona. Czekam w samochodzie.
Hej, hej!
Lalik, przestań. Nie przy mnie.
No stawia się!
Przestraszył cię?
Słuchaj no, koleś. Jak żeś se myślał, że fryzjer żartuje, to żeś se źle myślał, jasne?
My nie mamy takich pieniędzy.
Nie? To pożycz. Pożycz albo pożegnaj się z tą budą. I z tą blondyną lalunią też. Bo jak się fryzjer z nią rozliczy, to ja się zabawię.
Proszę księdza, to jest mój przyjaciel Adam.
Witam.
Widzi ksiądz, chciałbym się zapytać o kilka rzeczy, z którymi nie mogę sobie dać rady.
Słucham.
Przede wszystkim chciałbym, żeby ksiądz mi powiedział, jakie warunki muszą być spełnione, żeby otrzymać rozwód kościelny.
Nie ma takich warunków.
Jak to?
Takie warunki nie istnieją, ponieważ nie istnieje rozwód.
Ale choć bardzo rzadko słyszałem, że takie przypadki się zdarzają.
<clears throat> Nie. To, o czym pan mówi, to jest unieważnienie ślubu. A to jest zupełnie coś innego.
No być może, ale skutki są te same.
Myli się pan. Ksiądz nie jest adwokatem. A ślub to nie tylko podpisanie papieru. Ślub to przysięga przed Bogiem. Jeżeli pan tego nie rozumie, to niestety, ale nie będę mógł panu pomóc.
Ale ja to doskonale rozumiem, dlatego tu właśnie jestem. I chciałbym być w porządku i przed Bogiem i bardzo mi na tym zależy.
Jak rozumiem, chodzi zapewne o bardzo konkretny przypadek, tak?
Chcę być z księdzem całkowicie szczery. Chodzi o mnie i o moje małżeństwo. Mówię małżeństwo, chociaż to fikcja.
Boże święty, dlaczego więc w ogóle pobraliście się?
Nie mieliśmy wyboru, ona spodziewała się dziecka. Ale nie urodziła go.
Naprawdę mi przykro, ale nie widzę powodu, żeby miał pan ją opuszczać w nieszczęściu.
Ale to wcale nie jest tak. Ja nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, do kogo mam się zwrócić. Ewa powiedziała, że ksiądz jest jedyną osobą, której można zaufać. Może ja źle zacząłem. Może ja mówię, nie wiem, nielogicznie. Może tak, chyba tak, bo ludzie nie potrafią mnie czasami zrozumieć. Ale ksiądz musi mnie zrozumieć. Nie kocham mojej żony i ona mnie też nie kocha. Popełniliśmy błąd.
Błądzić jest rzeczą ludzką, tak samo jak płacić za popełnione błędy.
Ale ja płacę za błędy. Ja nie zamierzam przed księdzem dalej ukrywać. Ja przyszedłem tutaj z Ewą nie tylko dlatego, że Ewa księdza zna, ale dlatego, że Ewę kocham i zamierzam się z nią ożenić. I niech ksiądz mnie dobrze zrozumie. Ja nie przychodzę do księdza jak do adwokata, bo gdyby tak było, to poszedłbym do sądu i wziął rozwód cywilny i taki sam ślub. To wcale nie o to chodzi. Ja kocham nadzwyczajną kobietę i chcę, żeby nasza miłość była przypieczętowana nie tylko tak jak ksiądz powiedział, na papierze, ale chcę, żeby Ewa była moją żoną przed prawem i przed Bogiem.
Proszę się uspokoić, proszę pana. Proszę się uspokoić. Kochani, przecież to nie jest tak, że ja nie chcę was zrozumieć. Po prostu sprawa nie jest łatwa. Unieważnienie ślubu w kościele jest bardzo skomplikowane i wymaga wiele czasu.
A czy może nam ksiądz wytłumaczyć, na czym to wszystko polega?
Przede wszystkim, jeżeli w ogóle istnieją jakiekolwiek przesłanki, żeby zajmować się tą sprawą, to najpierw zbiera się materiały, które przesyła się do sądu biskupiego. Jeżeli sąd biskupi uzna, że dowody są poważne, sprawę przejmuje Trybunał Stolicy Apostolskiej w Watykanie i to on podejmuje ostateczną decyzję.
A jak zbiera się te materiały?
Potrzebni są świadkowie, opinie rzeczoznawców.
A co może być powodem do unieważnienia ślubu?
Istnieje kilka przyczyn, dla których Kościół może, podkreślam, może, ale nie musi zastosować przywilej Piotrowy, czyli unieważnienie małżeństwa. Przede wszystkim, ponieważ nadrzędnym celem małżeństwa jest posiadanie potomstwa. Gdyby istniały dowody na to, że któreś z małżonków nigdy nie chciało mieć dzieci, wtedy sąd może to zinterpretować jako złą wolę. Podaję to jako przykład, bo oczywiście w tej sprawie nie wchodzi to w rachubę.
Błagam cię, Kamila, tylko nie kłam.
Dlaczego miałabym kłamać?
Nie wiem, ja widzę, że między tobą a Moniką coś się ostatnio popsuło, ale jeżeli mówisz to tylko dlatego, żeby jej dopiec, to proszę cię, nie rób tego. To jest bardzo poważne oszczerstwo.
Ja nikomu nie chcę dopiec. Ja po prostu doskonale wiem, że Monika usunęła tę ciążę.
Innym powodem może być przymus, to znaczy jeżeli małżonkowie bądź któreś z nich stanęło przed ołtarzem nie z własnej, nieprzymuszonej woli.
Nikt nas nie zmuszał, tylko okoliczności.
Również ukrywana choroba może być przyczyną rozważania, unieważnienia małżeństwa. Ale tak jak już powiedziałem, ponieważ nadrzędnym celem małżeństwa jest posiadanie dzieci, powodem może być też matrymonium non consummatum, czyli małżeństwo nieskonsumowane.
A czy to dotyczy tylko okresu małżeńskiego?
Proszę pana, przed małżeństwem to jest, jakby to powiedział prawnik, to podpada pod inny paragraf.
To już jest coś.
Zaraz, to znaczy, że w pana przypadku można mówić o małżeństwie nieskonsumowanym?
Oczywiście i mam na to świadków.
Halo? Dzień dobry, czy tutaj ktoś jest? Halo?
O Matko Boska!
Proszę pana. Proszę pana. O Boże, dzięki Bogu, żyje pan. Chwileczkę, chwileczkę. Już dzwonię po pomoc. Halo? Nie działa. Ale przecież mam komórkę, już. Moment. Proszę się nie martwić. Zaraz zadzwonię po pogotowie. Tylko zaraz, jaki tam jest numer?
3 dziewiątki.
A, tak, 3, 9, 9, 9.
Nie, bez trójki.
Już, a tak rzeczywiście, przepraszam pana bardzo, ale strasznie jestem zdenerwowana. 9, 9, proszę, proszę, niech pan spokojnie leży. Halo?
Jesteś pewien, że Monika potwierdzi, że nie sypiacie razem od czasu ślubu?
No jeśli nie ona, to ktoś inny z domowników potwierdzi, że spędzam noce na kanapie w salonie. Co ty myślisz, że ja, kochając ciebie, mógłbym sypiać z Moniką?
Sama nie wiem.
Tak, to jest nasza jedyna szansa. Ukryte choroby odpadają tak samo jak brak chęci posiadania dzieci.
Czasy się zmieniają, ludzie się zmieniają. A ja doskonale wiem, że Monika usunęła tę ciążę.
Chyba muszę ci coś powiedzieć.
Tak, słucham. Już daję. To do ciebie.
Tak, słucham.
Ewa, przyjedź jak najszybciej do galerii. Wytłumaczę ci potem, tak? Był napad.
Nic ci się nie stało? Dobrze, dobrze, zaraz tam będę. Słuchaj, muszę jechać do galerii.
Coś się stało?
Jakaś próba napadu na Michała, był bardzo zdenerwowany, nie chciał mi mówić przez telefon.
No dobrze, to jedź.
Na szczęście nie musimy pana zabierać ze sobą na pogotowie. No, to rozległe rozcięcie, ale powierzchowne. Powinno szybko się zagoić.
Dziękuję bardzo.
Ilu ich było?
Ale nie ma sprawy, nie ma o czym mówić.
Proszę nam nie utrudniać pracy. Musimy sporządzić protokół.
Spadłem z drabiny. To wszystko, nic więcej nie powiem.
Dlaczego pan kłamie? Boi się pan?
Spadłem z drabiny.
To pani nas wezwała, prawda?
Tak. <clears throat> Kiedy weszłam tutaj, zastałam pana leżącego całego we krwi. Okropnie wyglądał, dlatego zadzwoniłam na pogotowie i do was. Bałam się po prostu, że umrze.
Tak łatwo się nie umiera.
Po co pani tu przyszła?
No jak to? Chyba nie podejrzewacie mnie, panowie, o udział w tym napadzie. Ja po prostu przyszłam tutaj, żeby kupić prezent mojej siostrzenicy.
Wypisałem panu środek uspokajający i uśmierzający ból.
Jest pan dość poturbowany, ale nie powinno być żadnych komplikacji. Gdyby pan się poczuł gorzej, no to proszę zgłosić się natychmiast do lekarza. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Gdzie jest ta drabina, z której pan rzekomo spadł?
Panie, gówno to pana obchodzi, no. Nie wzywałem panów, nie będę nic zeznawał. Sam się pobiłem, sam, rozumie pan? Chyba mam do tego prawo. Poza tym to jest mój lokal i proszę stąd wyjść.
Ma pan ogromne szczęście, że mam dzisiaj wyjątkowo dobry humor, naprawdę. Inaczej już wypisałbym panu kolegium za obrazę policjanta na służbie. Ale tak weźmy pańskie zachowanie na karb, powiedzmy, szoku pourazowego. Bardzo bym pana prosił, żeby pan jednak przemyślał całą sytuację. Wrócimy tu jutro i mam nadzieję, że jednak zechce pan złożyć zeznania.
Na pewno nie szkoda pańskiej fatygi.
Proszę pana, społeczeństwo żąda od nas skutecznej walki z przestępczością zorganizowaną, ale nikt nie chce składać zeznań. Wiemy, kto wymusza haracze w tej dzielnicy, ale nie możemy ich aresztować. Poszkodowani się boją. Boją się zeznawać przeciwko członkom mafii.
Jeżeli skończył pan już ten swój arcywywód, to wybaczy pan, ale naprawdę chciałbym zostać sam.
Głową, nawet jeśli jest trochę uszkodzona, warto czasami ruszyć. Niech mi pan wierzy. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Cholerny cymbał.
Może jednak mogłabym panu jakoś pomóc.
Nie, dziękuję pani bardzo, ale naprawdę chcę zostać sam. Przepraszam.
Rozumiem. Do widzenia panu.
Nie wchodź tam, proszę cię.
Chyba żartuję.
Ostatnio Michał nie był do ciebie najlepiej nastawiony, więc proszę cię, nie chcę go denerwować, naprawdę.
Słuchaj, tam był napad, nie wiadomo, co się tam w ogóle dzieje, rozumiesz? Nie wpuszczę cię tam samej, wykluczone. W ogóle nigdy tam cię nie wpuszczę już.
Nie opowiadaj głup.
Nie.
Chryste Panie. Michał.
Nic mi nie jest.
Co tutaj się stało?
I ten jeszcze tutaj? Po co pan tu przyjechał? Chciałem porozmawiać z wspólniczką, to jest nasza sprawa.
Michał, Adam mnie przywiózł.
No to bardzo ładnie z jego strony, a teraz się chyba pożegna, tak?
Zaraz, zaraz. Chcę wiedzieć, co tutaj się wydarzyło. To był napad?
Nie, nie skończyli sprzątania.
Zaraz, ja nie pozwolę, żeby Ewa była narażona na jakiekolwiek niebezpieczeństwo.
Dziwnie to się w twoim wypadku ostatnio objawia.
Przestańcie!
No chyba nie zaprzeczysz, że ostatnio okazuje swoją miłość dość osobliwie.
Słuchaj, kolego.
Adam, proszę cię, przestań! Cholera, Michał, to nie jest pora na takie rozmowy.
Powiedz mi lepiej, kto to wszystko zrobił? Ten facet, który nam groził?
Tak, ze specjalistą od...
Ktoś wam groził? Kiedy to było? Ewa, dlaczego ty mi nic nie powiedziałaś? Dlaczego ja o tym nic nie wiem?
Widocznie uznała to za niestosowne. Ona ciebie ma od święta, a tu jest w pracy.
On jest zazdrosny.
Kto? Ja? Ja chcę ci tylko grzecznie powiedzieć, że to jest nasza sprawa, nasza galeria. Człowieku, wpieprzasz się, rozumiesz?
Słuchaj, dostałeś w głowę i zupełnie się pomieszało. Lepiej powiedz nam, co tu się wydarzyło.
Uspokójcie się! Widziałam policję. Powiedziałeś im, że chcą od nas haracz?
Nie, nic im nie powiedziałem, odmówiłem wszelkich zeznań. Policja nic tutaj nie da. Nie dadzą nam ochrony, a jak zaczniemy kablować, to zniszczą nas i tyle.
Albo załatwisz tę sprawę na policji, albo Ewa tutaj więcej nie będzie pracowała.
Kim ty jesteś, że chcesz za nią decydować? Chryste, dlaczego ten człowiek jeszcze tutaj jest?
Powiem ci. Ewa niedługo zostanie moją żoną.
Słucham?
Uspokójcie się albo wyjdę. Zachowujecie się jak chłopcy w piaskownicy. Przestańcie sobie skakać do oczu. Trzeba się lepiej zastanowić, co robić. Może należałoby zapytać się, jak sobie dają radę inne sklepy w okolicy.
Płacą i mają spokój.
Spokój. Współpracę z bandytami ty nazywasz spokojem?
Adam chyba ma rację. Będą żądali coraz większych sum.
To nawet nie o to chodzi. Nie wolno wchodzić w układy z bandytami. Jak zaczynasz współpracować z mafią, to stawiasz się poza prawem.
Ewa, ja nie mogę stracić tej galerii. To jest wszystko, co mam. Będę ją bronił za wszelką cenę. A ty oczywiście możesz zrobić, jak zechcesz.
Ale to jest również moja galeria.
Uwierz mi, że to bardzo niebezpieczna gra.
Boże, dlaczego przyczepili się właśnie do nas?
Wszyscy inni już dawno płacą, wiem o tym.
A gdyby ci wszyscy zbuntowali się, to może przestaliby płacić.
Solidarność była w 80. roku. No, przepraszam was. Za dużo tego wszystkiego dla mnie na dzisiaj. Idźcie już, a ja zamknę galerię.
Nie powinieneś prowadzić w tym stanie.
Odwiozę cię.
Obejdzie się, dziękuję. Chciałem zamówić taksówkę. Kamienne schodki.
No, no.
Dobranoc. Nie wiem, jak wytrzymam bez ciebie do jutra.
Wiesz co? Chodź do mnie. Zjemy razem kolację, Piotrek się ucieszy.
No nie wiem.
O co ci chodzi?
Tam będzie Kamila i Renata.
No daj spokój, przecież ci nie zjedzą. No. No chodź. Cześć. Cześć. No jak twoja ręka?
Adam, fajnie, że jesteś.
Pan Adam tutaj?
Dobry wieczór.
Przepraszam, ale doprawdy nie wiem, co powiedzieć. Dawno pana u nas nie było. Może napije się pan herbaty?
Nie, nie, dziękuję.
Siadaj. Siadaj, nie wygłupiaj się. No co? No nie powiedziałeś mi, co z twoją ręką.
W porządku. Teraz uczę się pisać lewą ręką, a za miesiąc już będę oburęczny.
Mhm.
Poczekajcie, zaraz wam pokażę, jak odrobiłem lekcję.
No siadaj, nie bądź taka przerażona.
Nie, to ja zrobię herbatę.
Zobacz. To napisałem lewą ręką. Prawie tak samo dobrze jak i prawą, prawda?
Jedną i drugą jak kura pazurem.
A wiesz co? W telewizji pewien psycholog wypowiadał się, że dzieci, których rodzice nie chwalą, popadają w kompleksy.
No, tobie to chyba nie grozi, co?
Dlaczego?
Bo wiesz, że jesteś najwspanialszy na świecie.
Najwspanialszy na świecie to może trochę przesada. No ale jestem najwspanialszym facetem w tym domu.
Jedynym.
Właśnie to miałem na myśli.
Zrobiłam go specjalnie dla ciebie, Ewuniu. Mam nadzieję, że pan nie odmówi, panie Adamie.
Renata stała się ostatnio prawdziwym cudem.
No przecież wszyscy pracujecie całymi dniami. Ktoś musi dbać o to, żebyście nie umarli z głodu.
Adam? Zaprosiłam Adama na kolację. Mieliśmy dzisiaj bardzo ciężki dzień. Był w galerii napad.
Co? Boże kochany. Adam ma rację, nie możesz tam więcej pracować. Że oni mogą cię zabić.
Jak zwykle przesadzasz.
Już 11.
Piotrusiu, do łóżka. Już późno.
Przepraszam was, ale jutro od rana pracuję. Dobranoc.
Ja też już pójdę.
A gdzie będziesz spał?
W agencji.
No to zostań tutaj.
Ewuniu.
O co ci chodzi? No nie bądź pruderyjna.
Nie, jak się rozniesie po mieście, że Adam u ciebie nocuje, to będzie skandal. Przecież ty jesteś krok od rozprawy rozwodowej, a Adam jest oskarżony o usiłowanie gwałtu na twojej córce. Ja osobiście w to nie wierzę, no ale ludzie jak...
Pani Renata ma rację.
O, przepraszam was bardzo, ale zapomniałam mojej mineralnej.
Nie obchodzi mnie to, co ludzie o mnie myślą.
No, proszę. Ewa wreszcie pokazuje pazurki.
Pójdę spać do Małgorzaty, tak będzie najlepiej.
Do Małgorzaty?
Tak. Przecież to moja była niania.
Kaziu. Już! Już, już! Idę! Idę. Już idę! Adaś, chodź.
Ty jesteś chora.
Nie, to nic.
Masz gorączkę.
Trochę mi słabo.
Całe szczęście, że przyszedłem, pomogę ci.
Oj. Śnił mi się Kazimierz. Trochę się zdenerwowałam.
Kto? Kazimierz?
Kazio. Kamieński.
Piotruś już zasnął. Zauważyłaś, jaki się ostatnio zrobił wygadany?
<laughs> Tak, stał się bardzo pewny siebie.
Pewnie próbuje naśladować Adama.
Ja nie wiem, skąd ty bierzesz ten dobry humor. Ja na twoim miejscu.
Słucham? Adam? Ale co ty mówisz? Dobrze, dobrze, zaraz tam będę. Dzwonił Adam, podobno Małgorzata jest chora, prawie nieprzytomna.
Jezus Maria, co za dzień.